E, witajcie kochani, to jest tylko taki krótki filmik. Się postanowiłam z wami podzielić, bo e, ogólnie chciałabym wam podzielić się z wami częścią, częścią czytania, które robiłam w zeszłym tygodniu, gdzie w ogóle nie pomyślałabym nawet o tym, żeby się z wami dzielić, bo to, co, to, co to nagranie, które jakby um, wam teraz udostępnię, to jest dosłownie trzy minuty, to jest tylko taka jakby e, część e, nagrania, które zrobiłam dla takich moich przyjaciółek, z którymi robimy czytanie duszy ogólnie, więc czasami mówimy o pewnych rzeczach, które się pojawiają w tych czytaniach jako, e, wiecie, czymś fascynującym. Ja opisuję dokładnie, co, czego ja tam doświadczyłam. Ja tam nawet przeklinam w którymś momencie, przepraszam za to, ale ja tak mam, że jak jestem podekscytowana, to przeklinam. Normalnie mi się raczej nie zdarza. Ja w ogóle jak to, to mówię, teraz się trzęsę też, bo, bo teraz jakby to edytowałam i jeszcze raz by to wszystko wróciło. Teraz wam udostępnię, tak? Mm. Sobie odsłuchajcie.
Słuchajcie, zobaczyłam energię boską. Boga generalnie powiedziałabym. Chociaż nie mam pojęcia, że to był Bóg, ale chyba tak. Aż się teraz trzęsę, jak o tym mówię. Ta dziewczyna w ogóle jest niesamowita. To jest, te czytania z nią to są po prostu zupełnie inne czytania. Eee, byłyśmy, większość się w ogóle działa w świecie duchowym. Byłyśmy w takiej przestrzeni. Jakby w takim, bo tam się pokazało jakby jako taki szpital z poczekalnią. Cała ta przestrzeń była i tam się różne rzeczy działy, ale ona przechodziła jakby przez taki korytarz w pewnym momencie do innego pokoju. I tam była taka ta ściana, jakby okno, za którym było olbrzymie światło, takie świecące, że aż raziło, więc sam nawet nie patrzyłam. A potem ona wzięła mnie tam jeszcze jakby coś kilka rzeczy się wydarzyło i jakby wzięła mnie ze sobą i pokazała mi tą przestrzeń. I mówi, popatrz, za tą szybą, nie? Czyli nie wiem, to było szyba, bo ta energia jakby wchodziła w nas, więc nie mogła to być szyba, ale... No i pokazała się ta olbrzymia energia i tam jak tak wyglądała, to wyglądała po prostu jak olbrzymia kula światła, która się roz, rozciąga na cały horyzont, właściwie była no po prostu olbrzymia, nie wiem, na pół planety czy jak. Ale chodzi o energię, którą ona miała. Ja po prostu poczułam, że to jest taka boska, ciepła energia, nieograniczonej miłości, wiecie, tego, no to co często czułam przez aniołów stróżów jakby, tak, ale to tak jakby było tam bezpośrednio. I ona mi jakby, jakby się nagle w ogóle, e, pierwszy raz mi się to zdarzyło, e, że w ogóle nagle czytanie skupiło się w ogóle na mnie, nie? E, jakby w ogóle miało być pokazane mi właśnie ta miłość, ta boskość, to światło boskości.
Było pokazane, jak, wiecie, ta, ta energia boskości jest taka po prostu nie narzucająca się jakby. Im więcej, bo to było w niej pokazane jakby, że im więcej ona daje tej miłości tym ludziom, którzy jakby umierają i tym dba o te dusze i czuje empatię jakby do innych, to tym więcej jakby jest miejsca na tą właśnie energię boskości, która daje ci to ciepło, właśnie to, to spełnienie, tą jasność, to takie szczęście jakby, to wszystko było, słuchajcie, to były wszystkie jakby najpiękniejsze emocje wzniosłe, jakie kurwa można sobie wyobrazić. I w ogóle czułam to jako bardziej jakby energię żeńską, w ogóle też ciekawe jest tego Boga. Może tego, że kiedyś zawsze już kiedyś jakby to czułam jeszcze jakby kiedyś wcześniej, ale tam było jakby to było silnie podkreślone. Silnie podkreślone, nie podkreślone, bo tam właśnie nic nie było silnie podkreślone, to wszystko było takie delikatne, nie narzucające się i że to, ta energia jakby chciała się do ciebie dostać, ale tylko jeżeli ty na to wyrażasz zgodę i chcesz. Mm. Dla mnie było szokujące, że nagle to czytanie zrobiło się o mnie, wiecie, to była chwila tylko jakby w całości, ale mimo wszystko. No więc ja nagle jakby znalazłam się przy tej energii boskości, jakby przy niej. Ona mnie w ogóle, poczułam właśnie jeszcze raz tą akceptację, tą miłość, tą opiekę. Słuchajcie, dotknęłam jej w ogóle palcem jakby, <laughs> skąd ten palec to nie wiem, ale po prostu na trzecim oku, no, no wiecie, na tej wysokości gdzieś dotknęłam jej białym palcem jakby i to światło tak przez sekundę tylko we mnie wpadło. Ja się w ogóle trzęsę po tym czytaniu, cała się trzęsie energetycznie, po prostu to było jakieś, jakiś kosmos.
Dlaczego nagrywam ten filmik? Chodzi mi o to, kochani, żebyście, jako takie przesłanie chyba generalnie, bo jedna z dziewczyn wrzuciła taki komentarz, Ania chyba w którymś z czytań, chyba miesięcznych, nawet nie wiem teraz już, ale to mnie jakby dotarło do mnie, to co ona powiedziała w ogóle, tak jakby wcześniej, te, kilka rzeczy już mi przychodziło, zaraz o tym powiem, ale nie, to nie dotarło do mnie tak jak to, co ona powiedziała, że o tym wysłaniu miłości do, do świata, tak? Coś, co ona... Tam ona wrzuciła jakiś link, jak macie ochotę, to sobie zajrzyjcie. Ja jakoś mam czasami taki opór, żeby coś otwierać i jakby tego nie mogłam otworzyć, ale jak uważacie, do czego zmierzam? E, e, nawet gadałam właśnie z tymi moimi mm, przyjaciółkami raz, że, że ja nie czuję, że moją rolą jakby w tym, co się teraz dzieje, jest e, właśnie to, to co się dzieje na, mm, wiecie, te wszystkie e, protesty i tak dalej, że ja bardziej czuję jakby moją rolą było <laughs> wysyłanie światła i nadziei do świata. Ja to głęboko czuję i właśnie na tym, to co się pojawiło w tym czytaniu, co było w ogóle szokujące po raz pierwszy, mi się pojawiło coś takiego, że, że w ogóle w czytaniu ja się, to czytanie się, komu, które robię komuś, Skupia się na mnie, no ale to tak jakby, no tak jak mówiłam, tam ta dziewczyna jest, ona ma silną jakąś energię, to jest to, to nie są normalne te czytania, to co ja dla niej robię. Zdarzają mi się takie tego typu przeżycia, owszem, jak sobie gdzieś tam sama wchodzę w ten świat, albo czasami właśnie też niektóre, niektóre osoby mają silną bardzo energię, ale no powiedzmy sobie szczerze, yy, bardzo różne są te czytania, tak? Ale pierwszy raz mi się zdarzyło to, że czytanie w ogóle skupiło się na mnie. I tak jakby ona mnie nakierowała na coś w tym czytaniu. Jako dusza, czyli wiecie, jej dusza jest, no dobra, nie wnikam w to. Co próbuję powiedzieć? Energia miłości jest bardzo ważna jakby w tej chwili. To, co, no nawet nie wiem, co powiedzieć. Po prostu starajcie się wysyłać światu więcej miłości niż nienawiści, o tak. Więcej miłości niż, niż tej energii złości czy wkurzenia. Złość jest dobra przez chwilę, ale jeżeli my się wkurzamy tym, co się dzieje na świecie i wokół nas tygodniami, no to to już nie jest zdrowe dla nas, tak? Po prostu odsłuchajcie sobie to i... Znaczy już odsłuchaliście, skoro oglądacie ten filmik i zobaczcie, jak się z tym czujecie. Co wam to jakby daje odczuć, jak ta energia boska, wiecie... To, co też jest w ogóle piękne tam, to, że ta energia boska, to, co mnie najbardziej też w ogóle wzruszyło w jakiś sposób, że ta energia boska, ta energia miłości, ta energia światła, ona nie próbuje się w nas wedrzeć, ona nie próbuje nami zapanować. Ona tylko jakby otwiera się i pokazuje nam, że jest tam dla nas dostępna, że ona chce być w nas, ale to, to nie, nie ona decyduje o tym, czy ona będzie w naszym życiu, tylko my o tym decydujemy i to jest jakby ważne, nie? Kochani. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.